Siemanko, witajcie dzisiaj w tym odcinku będę jadł galaretkę, więc zapraszam. Dobra, a tak na serio, to dzisiaj jestem mega energiczny, ponieważ kurde, wypiłem sobie kawę i postanowiłem pograć w Margonem, tak jak zawsze. Serio, wypiłem kawę, ale teraz piję drugą. Dzielnik, kowboje, Bolek i Lolek, what the fuck. I po prostu mnie nosi. Ja ogólnie nie lubię smaku kawy i tak dalej, ale po prostu postanowiłem sobie wypić, żeby być bardziej energicznym, bo dzisiaj tak trochę przymulałem sobie, byłem niewyspany. No i mówię, a dobra, dla energii wypiję. No i wypiłem jedną, potem wypiłem, teraz piję drugą i po prostu mnie nosi jak nie wiem co. Ale nieważne, dobra, lecimy sobie dzisiaj, nie wiem, pewnie będę szybciej mówił, ponieważ jak wiecie, jestem trochę nienormalny psychicznie. Dzisiaj lecimy sobie pozwiedzać trochę dwójki, więc na początku na zwój grabarza. Fuck, po co ja na zwój grabarza dawałem, jak mogliśmy na początku iść sobie na krzyża. Teleportnąć się do Tuzmer, nieważne, lecimy sobie na grabarza, ja będę popijał tutaj. Dzisiaj jest taki dzień, w którym sobie troszkę popykamy. Ogólnie masakra, mówię wam, czekałem, aż mi się komp włączy, musiałem czekać ile? Czekajcie. 2 godziny chyba, aż mi się aktualizacja jakaś wgra, po czym okazało się, że i tak się nie wgrała, więc spoko. Lecimy sobie na grabka, potem lecimy sobie na zbrojka i potem się zobaczy. Dobra, tutaj kogoś mamy. Neverek. Kurde, nie będzie walki o punkty honoru, ale możemy się spytać. Możemy się spytać, pewnie się nie zgodzi, no ale dobra. Jak się nie zgodzi, to lecimy dalej. Gdzie my mieliśmy iść? W ogóle dzisiaj miałem herosów poszukać, ale tak się zawijałem, że zacząłem od E2. Nie wiem, jak długo będzie trwał dzisiejszy odcinek, ale wiem, że napiję się kawy. Okej. Ok. No to lej, to lej. Będzie ciekawie. Nie mam żadnego błoga, mam wywalone tutaj na tym świecie na błoga. Jeszcze jakaś reklama mi wyskoczyła, nieważne. Bijesz. No to bij, chłopie. No. Ma jedną legę z czego? Z Mazura. Ma jedną legę z Mazura, ale nie wiem, czy to mu dużo da, ponieważ jak wiecie, jestem tutaj mega, mega dobry, więc wygrywałem nawet z tropkami 114, więc myślę, że 101 tutaj raczej żadnych problemów mi nie powinien stworzyć, tym bardziej jak bije z ognia, no to... Dobra, graba chyba sobie nie zbijemy, bo nie chcemy, albo poczekam za nim, dobra, poczekam dla was. 309 punktów honoru, dziękuję bardzo i czekamy za grabarzem i zaraz zbijemy go. Puh. A więc dobra, nasza dwójka już się zrespiła. Chciałem jeszcze wziąć galerki, jak tu nic nie ma. Idziemy i lecimy dalej, bo nie ma co szczekać w jednym, szczekać w jednym miejscu. Nie ma co czekać w jednym miejscu, lecimy sobie dalej. Teraz na zbroja, więc widzimy się tam gdzieś koło przejścia, bo nie chcę was zanudzać tą całą drogą, bo jest to trochę takie bezsensowne, więc widzimy się, żeby film był szybki, sprawny i tak dalej, dobra. No, jestem. Idziemy dalej, jesteśmy już koło zbrojowni i łyk.
Serio, ta kawa jakoś na mnie źle działa, ale nieważne, lecimy sobie zbić tego zbrojmistrza. Ogólnie już jest późno, wy widzicie tutaj na kamerce, że jest dosyć jasno, no ale to przez światło, wiadomo, musiałem zaświecić, żeby mnie dobrze było widać i tak dalej, więc no dobra, wbijamy sobie na górę, zobaczmy, czy ten zbrojmistrz jest chyba, tak? Tak czy nie? Nie ma? Ja pierdzielę, dobra, to czekamy. Czekajcie, a to co to jest za... A nie, jest zbrojmistrz. Gdzie on? Kurde, gdzie go zawiało? Przecież on tutaj nigdzie nie stoi. No co za... Oszukują mnie, dobrze, że go zaatakowałem, bo byśmy tutaj stali całą wieczność. Dobra. No ja pitole, jeszcze mnie cofnęło do tyłu, no ja w to po prostu nie wierzę, nie wierzę. Dobra. No, takie loty, takie loty. Dobra, to lecimy setera chyba, czekajcie, na Toloka, czyli tutaj. Bo tutaj z tego co wiem już nie ma żadnych dwójek, a opka mi się za bardzo nie chce szukać po tych wszystkich salach, więc lecimy sobie po dwójkach. Dobra. Po raz kolejny mówię dobra, no ale nieważne, dobra, to <laughs> ja pierdzielę. Wbijamy sobie po prostu na Toloka. Z tego względu nie stoję na nim, dlatego postanowiłem się przejść, żeby go raz sobie zbić, zobaczyć kto na tym stoi. Od czasu do czasu lubię się tak przejść na różne E2, żeby zobaczyć mniej więcej kto stoi na tych E2 i tak dalej, i tak dalej. Dobra, dobra, więc wybijmy może sobie na początku tych mośków. I tak jak Wam mówiłem, niedługo rozpocznę expić sobie na moim palku, nie palku, na moim tropku. Mam tam 63, a chciałbym wbijać 83 aż. Naprawdę mega. I będę się starał o załatwienie sobie coli tej legendy z Goplany, żebym mógł po prostu sobie tam, wiecie, coś, jakąś nową legę założyć. Mamy Toloka pierwszego, którego sobie zbijamy, no i zobaczmy, jak nam tutaj nic nie powinien zabrać. I tak jak myślałem, gówno. Dzielni kowboje, tak jest. Lecimy sobie dzisiaj jak ten kowboj. O fuck, oni na trzech turach, jak to możliwe? Przecież się teraz nie zrespili, no ale dobra. To idziemy dalej. Dobra, dobra. Pyk, pyk, nie chcę tego. Dawaj. Jest w ogóle ten Tolok, czy go nie ma? Toloka nie ma. Nie chce mi się za nim czekać. Ogólnie ostatnio wbiłem Opencjusza. Czekajcie, wbijemy, jakbym tutaj sobie wbił, tak logicznie myśląc, logicznie, to byśmy mogli udać się na krzyża i tego właśnie chcę, to właśnie chcę uczynić. Ogólnie ostatnio sobie biłem opka, tak wiecie, z dupy, z grupą Lotło Hero i Unii. Ja oczywiście zdobyłem Unii, chociaż tego zaznaczyłem sobie to drugie, nie? Ale wiadomo, kurde, jak się ma pecha, to się ma. No ale tego Hera pewnie i tak bym za dużo nie opchnął, bo tutaj kasę mam, a heroiczne przedmioty chodzą po jakieś nie wiem ile Po 300k, jakoś tak, więc nawet by mi się na nic nie nadało. Jeszcze byłem na działce, właśnie se wypiłem i po prostu mnie nosi, że szok. A później jeszcze przyszedłem, postanowiłem sobie drugą zrobić, żeby tak zobaczyć, jak to działa rzeczywiście. No i mówię wam, że jest masakra totalna. Nie próbujcie tego w domu. A i se schodzę, jest strasznie wysoko, ale ja se schodzę. Ej, przed chwilą się w ogóle napiłem i takie kurde fusy się napiłem i kurde, tak mnie wstrząsnęło mną, że szok. Szkoda, że tego nie widzieliście, ale to była jakaś masakra totalna. Nie, bo ogólnie jest dzisiaj piątek, nie? I postanowiłem sobie posiedzieć trochę na tym Margo, poekspić, powybijać E2, pochodzić na Herosów na tym Infinity. I żeby jakoś wytrzymać noc, bo wiecie, jak się chodzi do szkoły, to po prostu cały czas się śpi. Śpi, w ogóle się praktycznie nie śpi i wiecie jak to jest, po prostu się chodzi niewyspanym jak zombie. No i po prostu chciałem sobie w ten piątek dłużej posiedzieć i żeby mieć więcej energii i nie kupować żadnych energetycznych napoi, to postanowiłem sobie, o, coś lotło, lotnęło. Jest hero! Pierwsze hero od bardzo dawna na tym właśnie świecie. Pewnie i tak się nie opchnie za jakoś dużo, no ale jest satysfakcja na filmiku sobie lotnąłem i jestem z siebie dumny. Lecimy teraz na krzyża. W ogóle pamiętam, kiedy ja tu ostatnio byłem, nie wiem, jakieś chyba 3 miesiące temu na tej mapce byłem, bo nie chodziłem tutaj w ogóle naprawdę. Na Infinity to jest... Wbijamy do grobowca, tutaj też bardzo dawno na Infinity nie byłem, chociaż miałem stać na krzyżu, ale się rozmyśliłem, tak jak mówiłem już w jakimś tam z odcinków, że stoję se na grabku, bo ten hełmik mi właśnie jakby bardziej na nim zależy, no i bierzemy go na szybką, bo nie będziemy się tu pitolić 3 godziny. Dobra, lotnęła nam kolejna taka głupia miksturka, której nienawidzę, bo potem tego jest napchane pełno. I w ogóle gdzie teraz idziemy, to nie wiem. Okej, czas teraz wybrać się na E2, z której jako pierwszą, z której była to moja pierwsza E2, z której lotnąłem moją pierwszą legendę. Było to na świecie Lelwani, jeszcze pamiętam 2000, nie wiem w którym roku, 2012 chyba. No, to była moja pierwsza legenda Budki z Mordhena na świecie zwykłym, tak. Po prostu się podjarałem, że szok i nawet zdjęcie z telefonem zrobiłem, może wam teraz wstawię pół. Dobra, więc lecimy dalej i mam nadzieję, zrobiłem ogólnie to zdjęcie telefonem, jeszcze miałem taki z dupy telefon i potem cały czas przesyłałem, jak miałem jakiś nowy telefon, no to po prostu przesyłałem sobie to zdjęcie, żeby, bo to była moja jakby pierwsza legenda, była to taka podjarka mega z tego i postanowiłem sobie tak na pamiątkę to jednak zostawić i mieć, żeby pamiętać o tym. Przez jakiś czas nawet to miałem na tapecie, tak byłem podjarany, no ale teraz już wiadomo, tutaj mam dwie legi, tam mam kurde 4, 8, nie, żartuję. Chciałbym mieć tyle, szczerze wam powiem. No ale trudno, jak się nie da, to się nie da, chociaż się można starać, to czasem i tak nie wychodzi. W ogóle po drodze możemy zobaczyć, czy kościoła gdzieś nie spotkamy, bo fajnie było go sobie zbić, dawno go nie biłem, ale chyba nie znajdziemy, bo go... O fuck, 105. PvP! PvP! Stój, pewnie Wojek się nie zgodzi.
Pokaż ekwipunek. O, ty cwaniaku, całkiem, całkiem słaby jesteś. Nie, to nie. Idziemy dalej. Idziemy dalej i pewnie Morthena nam zbił cwaniak. Już? Co już? Pyk. O, dobra. No to jednak zrobimy kolejne PvP, kolejne punkty honoru będą. Okej, idę. Idę, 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 idę. Poczekaj, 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 poczekaj. Nio. Lejże. Bo ja nie mam czasu. Nie mam czasu, bo tak. Bo muszę iść na Morthena, jeszcze wam pokażę bicie Morthena. Może nam akurat lega spadnie, zobaczymy. Pewnie nie, ale okej. No dawaj, zakładasz? Ty, no, chciałem mu napisać, żeby założył jak chce, no bo mi to Tito, nie? Jeżeli chce sobie założyć błogo, to trudno. To mi to zwisa, nie? Bo może se nosić błogo jak chce, no i ja nie potrzebuję błoga. No, 31%, dobra. Zaraz to rozegramy raz, dwa. Już głęboka rana weszła, więc powinno pójść dosyć szybko, chyba żebym... O, unik jest na ciosie krytycznym, co daje mi już całkowitą przewagę. Głęboka rana weszła całkowicie bez szans. Dobra, no to lecimy dalej. Kolejne punkty honoru. W ogóle tutaj chciałbym się uplasować w jakimś rankingu, bo jest taki ranking. Się zapowietrzyłem. Jest taki ranking z punktami honoru i chciałbym po prostu tam zająć jakiekolwiek miejsce. Mam 5000 już. Dobra, więc zaraz będę. Pau, pau. Dobra, jestem już, się pojawił. Cycu, bijemy go, a bez trzech tur, a czekałem specjalnie i szybko nagrywałem, żebyście zobaczyli na trzech turach, no ale trudno, nie udało się, więc lipa. Wow, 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 ej, nie szalej, panie, panie, nie szalej mi pan tutaj, bo wykituję. Dobra. Ja wiedziałem, po prostu to było pewne, to było na 100% wiadome, że on lotnie teleport, bo co innego on by mógł lotnąć. Dobra. Puh, mam nadzieję, że mieliście śmiecha, chicha i tak dalej. Ogólnie czuję się, jakbym wciągnął 4 kilo koksu i tak, i wiecie, i no. Dobra. To ja się z wami żegnam, idę sobie dalej grać w Margo po expie i tak dalej. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach, które mam nadzieję będziecie chcieli. Jeżeli tak, to dajcie tą łapkę w górę, bo się napracowałem nad przerabianiem tego filmu. Jest naprawdę, ale to naprawdę spędzam nad tym mnóstwo czasu, więc do zobaczenia jeszcze raz. Trzymajcie się, ziomeczki, narka, cześć.